Ale ty się witasz.
Dobra, ja się witam. Dzień dobry.
<laughs> Cześć!
Y, y, yo.
Siema.
Siemanko.
E, pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia. <laughs>
Cześć, na razie, papa. <laughs>
Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę.
O dobrą zabawę komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie.
E,
No.
I trzymajcie się, cześć. No, to, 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 to jest, to, to, to dzięki za oglądanie.
No hej, to tyle było w tym odcinku. I tu jest, i tu jest Caritas Polska, Polski Czerwony Krzyż. Do widzenia, papa.
Dobra, ja ściągam na nas zombie.
Jestem w szpitalu. Mogę tutaj usiąść, jestem w gabinecie. Jeżeli ktoś ma problemy yy, z własną psychiką, chętnie go wysłucham.
E, dobrze, ale wiecie co? Chyba przydałoby się gdzieś pojechać. Ty, wróć tu, lajter. Proszalony, bo ci rozwalę ten samochód.
Ja jadę po komi na komisariat po moją kurde.
Na komisję, na ko on jedzie na komisję.
Żeby znajdę. O co chodzi, pies?
Pies tam krzyczy.
Przestań nagrywać jasno.
Nawet, nawet pies się z nas śmieje, no.
A tutaj...
To, co za czasy nastały.
O matko, mi oko zaczęło zaswędzić. A, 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 a was, was się pies śmieje, mi drukarka, sąsiad pierdzi i w ogóle jest y, fajnie.
Ja, ja słyszysz, jak ci sąsiad pierdzi w domu?
A ja do was jedę.
To z czego ty masz ściany z papieru?
No pewnie. Nie, zapytaj lepiej, co on jada.
To nieźle sadzi.
No, dobry jest, nie?
No. Co tu mamy? Nie, to nawóz.
Mamy konika polnego. Konik polny.
Nieprawda.
Dobra.
Szybki, szybki action. Cyk, cyk, patrzcie na to, patrzcie na to.
Szukamy, czego my...
Cyk, przeszukujemy. Tutaj zombie gdzieś się tłucze. Tu przeszukujemy, mam szachy. Nie, nie mam szachów jednak.
Dobra, a ja się wieszam na latarni i będę dyndadłem w tej grze.
Na co mam patrzeć?
Ale mam czułość myszki w ogóle zmienioną i tutaj to, to, to no C, w, w C S O to ja nie pograłbym na takiej czułości.
Jeżeli ktoś jest zainteresowany zabraniem mojej skromnej osoby, to chciałem wam powiedzieć, że aktualnie znajduję się na przystanku autobusowym. Czekam na autobus.
Jadę! A tu nie będzie autobus, to sorry. To, może taksówka.
Dobra, to możesz jechać.
Może być taksówka?
Tak, dzwonię. Halo, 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 halo.
Dobra.
Może być od razu ten wóz policyjny?
Halo.
Nie, nie ma.
Bezpośrednio. To czekajcie, czekajcie.
Co?
Bo...
Pip!
No stój, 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 lajter!
O, jest. E, no jak ty zaparkujesz? Cofaj, no.
Au.
No co za lajter?
Pip!
Dobra.
Nie wiedziałem, ja myślałem, że to obok mnie.
No, no.
Siadaj!
No to nie ruszaj się tym.
Nie mogę się nie ruszać.
Ale tak czy jak jednym musimy pojechać, żeby zatankować go na maksa, a mój jest ładny,
E, dobra.
Mój lepszy.
niebieski.
Ej, ale to czekaj, a co się stało? Ja, ma, ja mam tą przecież. Ja mam jeszcze...
No właśnie dlatego chodź, chodź.
No to chodź tu!
No czeka na ciebie ciągle. No to może pojedziemy jakoś, żeby zatankować ten samochód.
A może, a może daj mi go zatankować?
Ale może gdzieś byśmy pojechali, żeby na jakąś stację benzynową, żeby właśnie go zatankować.
Rozjedź, ale nie tego, no co ty robisz?
Chodź, wsiadaj,
No nie.
Kurna!
Purpos.
Zaraz, bo was zombiaki gonią! Kurna, co za ludzie!
Zombiaki chodzą po samochodzie, po dachu, w ogóle.
Co za naród, co za ludzie!
<laughs> Szymon, wysiadaj, tym jedziemy, niebieskim, policyjnym.
Dobra, to ja wsiadam.
Mój lepszy.
Niektórzy nie potrze- nie, jednak nie powinni mieć broni w tej grze.
Chodź.
Dlaczego?
A.
Ty, ty nałóż gacie na siebie jakieś gola się ty podły.
No, no nałóż gacie.
No nie mam.
No.
Nałóż gacie, skinie! No nie, to było czapkę.
No. Nałóż gumę na instrument. <laughs>
O, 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 je, je, je.
To było też fajna była ta piosenka, no.
No w ogóle ja tam bardzo lubię Big Cyc.
No właśnie. Skin jest całkiem łysy.
Ale mi nową.
To było włosków łon nie nosi.
Tu nie ma. O, to jest ładne! O, to jest ładne.
O, to.
Co?
To jest ładne. Ej,
A ja idę do
Nie,
zombiak, zombiak.
apteki.
dzięki. Woo! Ale komuś wysadzi... O, lajter, tobie, tobie w twarz.
Chwila, bo zbieram jedzenie.
Chodźcie. No dobra, później ci damy, chodź.
Później chodź, siadaj, jedziemy.
To jest ładne, to jest piękne.
Golas, chodź tu. O, nie, no wywaliło mi grę, no jak...
Ale siedzisz w samochodzie, jak coś.
Dobra, czekajcie, nie ruszajcie się na razie, Odpa odpalam, czekaj, nie, nie, nie jedźcie beze mnie, stój!
A nie, jednak już nie siedzę.
No to chwilkę, naszą bo tutaj idziemy, a my zatankujemy już od razu, no.
Ale...
No ale...
Przecież my nie odjedziemy dwa lata w przed przodu.
Dlaczego mnie tak gra denerwuje ostatnimi czasy, no? Fajny odcinek to musi wywalić kogo?
Dobra.
Dzingisa. Rozumiem Purposa, no, no.
Bo Purpose jest za fajny do tej serii.
Żartowałem. Za fajny, no. Gdzie wy jesteście? Bo ja już jestem.
E, strzelamy się na stacji benzynowej, tak rozsądnie.
Dobra, biegnę do nas, biegam, biegnę już, biegnę, pędzę.
E, lajter, drugi kanister tu jest, weź go.
Ja lecę.
Tu jest kanister.
To to czekaj!
Czekam.
To ja, ja zatankuję już ten. Aj.
Biegnę.
Mogę cię przywitać giwerą, chcesz?
Nie.
No wiem, bo ty, ty byś mnie zabił oczywiście, ale ja widzisz. Ja mam po prostu uczucia rodzinne, nie strzelam do własnych ludzi.
I napełnij sobie ten, ten kanisterek.
Wiem, na pewno chyba, tylko zobaczyć to.
Dobra, siema, jestem, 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 przybiegłem do was. Co ciekawego szukać?
Dobra.
Idę sprawdzę tutaj podnośnik. Po podnośnikiem jest latarka, możesz sobie latarkę wziąć i się ubrać nią, Szymon.
Dobra, ludzie.
Albo oponę.
Mam latarkę.
Mamy... Wow, co tutaj leży?
Mamy fula.
Ej, tutaj jest jakiś ten.
To gdzie tam co?
To ja wywaliłem to. To samo.
Aha, wywaliłeś.
Tu nic nie leży, dobra.
O, sobie chciałeś.
Dobra, siadamy, chodźcie!
Chodźcie, ale ja mam drugie. Ja mam wywaliłem, nie? Znaczy
O, czekajcie, bo wysiadłem. Dobra, już.
Siadłem.
i zoba...
Pod H, pod H macie trzecią osobę, tak się lepiej prowadzi.
Yy, nie miałem z pierwszej. Zobaczcie na ma mapie.
Uważaj, znak drogowy, no!
Zobaczcie na mapie, gdzie chcemy jechać.
E, gdzie chcemy jechać? Gdzie chcemy jechać? A, a gdzie chcemy jechać?
Ja bym pojechał na...
Ej, tam jest stadion na dole, patrzcie! Taki okrągły. E, Kent Raceway. Ja, ja bym chciał na ten stadion pojechać.
To, to nie jest stadion, tylko to jest ten.
To jedziemy. To jest.
No tor wyścigowy, no.
Tor wyścigowy, znaczy.
No to jedź, bo zombiaki już są.
Gdzie to?
Na dole.
No, ale ty, lajter, jeździsz, to ci prawo
To.
No mówię, no mówię
jazdy dał.
No co ty na prawo jazdy?
zakręcić, no.
Przecież to jest apokalipsa zombie.
Właśnie.
A nie mogłeś wziąć tych okrągłych kół, tylko te takie sześcienne?
No wybacz, bo nie gramy w, nie wiem, w lag.
No nie gramy w Minecrafta, nie gramy w Minecrafta.
Ha, i nie można.
<laughs>
Nie, mówiłem, wy, wybacz, że nie gramy. Dobrze jadę? Nie, to trzeba mostem, tak?
No mostem. No to tam masz do góry. No jedź prosto, no to wjedziesz na ten most.
Ale to nie ten most. Po lewo jest chyba ten most, tak? Tak, tak, to ten.
No. No dobrze, masz rację.
Jedziemy, jedziemy.
Więc stawiasz kolację.
Nie, nie trafiłeś w zombiaka.
Co z tego? Ważne, że nas trafi.
No jak to co z tego?
Can soda, grape.
Ty wiesz, że my jesteśmy w normalnym kraju i jeździmy po normalnej stronie drogi?
No to idzie. Chwila, stój, przecież muszę teraz przecież skręcić w prawo.
Dobra, teraz, teraz jest dobrze, teraz jest okej, ale wcześniej źle jechał.
Muszę skręcić w prawo, prawda, nie?
No jedź.
Trochę jedzie, jedzie po ciągłej linii. Najeżdżanie na ciągłą linię jest niezgodne z prawem.
Dobra, zabierzemy mu prawo jazdy, jak się tylko zatrzyma.
Lepiej.
Ale to on jest tu policjantem.
Le, właśnie, lepiej, lepiej, już nawet
No to co z tego?
<laughs> Ale
nie najeżdżam.
On jest, on jest sa...
obywatelskie zatrzymanie zrobimy.
On jest sam, a nas jest trzech i w pierdziel może dostać.
Zrobimy obywatelskie zatrzymanie.
O! Kto tak wysiadł w biegu?
Ja.
Wy jesteście niepoważni, jak można wysiadać w biegu?
Ha, ha. Woo! Patrzcie, mamy...
Chodź.
Ale czad, ale są długo...
Ja idę zrobić...
<gasps>
Chodźcie
Tym się da
Tu są wyścigi!
wyścig.
jeździć, tak tym się da jeździć.
Gdzie to jest?
Tu są formuły pierwsze!
To pierwszy, ten lepszy!
Robimy wyścig. A ile tego jest?
No gdzie, gdzie dla mnie?
Wow! <laughs> Ale czad! Ale to popyla w ogóle.
Strzela.
No to daj mi pistolet.
No wiem, właśnie to jest najszybsze.
Nie, ja ich zastrzelę, czekaj. Już celujemy do nich.
E, rozjeżdżamy ich purpos?
No pewnie.
Dobra.
Dobra.
Wracaj.
Ej, no nie strzelaj, bo zniszczysz te samochodziki śliczne.
No to rozjeżdżamy ich, Purpos? Pewnie!
Ale to, ale to, to, to był żarcik, ale ty to robisz na pewno. No,
A to nie działa nawet rozjeżdżanie. No i rozwalił mi samochód, super.
Bo nie trafiłeś.
no i, no i co? I zepsuliście samochód.
No ja, ja już po...
To nie ja rozwaliłem.
No nie, wcale, no strzelał do mnie cały czas.
Dobra, masz, Dzingis, pojeździ sobie teraz ty.
Dobra, idę. Biegnę, biegnę, biegnę.
Szymon tamtym pick-upem. <laughs>
<laughs> No trochę.
To ja wziąłem młotek, go naprawię zaraz. Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie, nie, nie naprawię.
Nie?
Właśnie, przecież można naprawić to!
Dobra.
A tu jest...
Ale no blowtorchem, ale spokojnie, przecież jak zrestartujemy grę, to one się tutaj ten.
Co z tego, ale można nim jeździć.
Ktoś mierzy czas?
<laughs> Ja idę zobaczyć, bo to na środku.
Dzingis Formuła jeden, tak.
Teraz ja, Kacper.
Poszedł.
Zatrzymaj się.
Chwila, muszę naprawić, no.
Podjedź.
Masz blowtorcha? Ja mam chyba blowtorcha.
Ła! No mówcie, że robicie takie rzeczy na środku ulicy, no.
Jakie rzeczy?
No naprawianie auta.
Ty, ja znalazłem cegły. Przydadzą nam się cegły do budowy domku?
No.
No to nie wiem, czy je zabierać.
To może się pobudujemy gdzieś tu niedaleko tego toru, co?
No ja jestem za.
Jeszcze nie, jeszcze nie, muszę napełnić go.
Ale ja, ja tu jestem bardzo za.
A, dawaj.
Słuchajcie, mamy tutaj dwie butle z tym, z, z benzyną.
Wyprzedziłem cię, Szymon.
Dawaj, Kacper, napełnij go.
Ej, dawajcie, robimy sobie domek na torze w ogóle.
Jeździ.
Tutaj, no tutaj, tu, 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 tu.
Ale właśnie, tu się nie jest...
Napełnij go.
Tu się, dobra, jeździ już.
We środku?
Tu właśnie, tutaj się przecież nie respią zombiaki.
Ale
No właśnie, tu się nie respią zombiaki.
No, czekaj.
no to chodź, robimy wyścig.
Ma, mamy res, mamy
Nie, ja tutaj już parkuję.
Jest w tym, w tym miejscu, w tym miejscu robimy domek.
paliwo.
Patrz, mamy, mamy super te, super y, ścigałki,
Dobra, proszę.
Ej.
mamy paliwo, mamy y, no podnośniki, no wszystko jest po prostu.
Mamy wszystko. Mamy drzewo.
Wow, czemu, czemu mam dwadzieścia pięć życia?
Chodźcie.
Aha.
Obok mamy, obok ma,
Wyścig robimy.
Bo może ja strzeliłem do ciebie, przepraszam, nie będę więcej.
dobra, Szymon, jedź sobie. Y, mamy teraz tak, obok, ma, obok mamy...
Ktoś mnie przejechał. Nie wiem co. Dajcie mi szybko jakieś tabletki.
Jakie?
Jakiekolwiek tabletki.
Dobra.
Chodź do mnie.
Mam painkillery. E, czekaj.
E,
Paliwa nie mam.
Wywaliłem, wywaliłem medikita, to ci powinno pomóc.
witaminy mam. Syrop. I...
Medyki nie daję na, na to.
Tutaj, tutaj, nie?
Jakie? A co to jest purification?
Tak, to, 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 to mi daj, to mi daj.
Łap, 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 łap.
A jak to dać?
Witaminy, witaminy.
Drop, wyrzucam, łap, wyrzuciłem.
E, bo ja właśnie tak zacząłem umierać i się wiem, dlaczego umieram.
Masz, purification, tu leży, leży, le, leży, leży. Bierz, bierz.
Zaparkuj nim, Szymon.
Leży, purification.
Dziękuję.
Proszę.
Wow.
Już, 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 nie.
Przydałem.
Wyjedź.
Przydałem się do czegoś.
I, i już, pry.
To jest nasze miejsce. To jest ten świat, tu będziemy się budować przez dwadzieścia lat.
Dobra. To pamiętaj, tylko mamy jeden problem. Do budowy potrzebna jest siekiera, żeby rąbać drewno.
No to ja mam siekierę chyba.
Mhm.
Masz?
E, może być ten Firax?
Ja mam młotek, którym można gwoździe wbijać.
Co? Chyba, chyba tak.
Firax może być?
No tak.
No to mam.
No to ja idę po jedzenie.
Wiesz, jak ty, Szymon, wyglądasz z tym kijem golfowym i w tej czapce na golasa?
A chcesz oberwać?
<laughs> Ej, to, to jest w ogóle ten.
Czy coś mówiłeś? Mówiłeś coś?
To jest tunel zepsuty i tam są zombiaki.
Przepraszam, mówiłem. No gdzie wsiadasz? Zostaw samochód. No chodź, wal.
Mówiłem.
No.
Nie wiem, czy to tym mogę ścinać to drewno, bo...
No i co? Widzę cię. Nie strzelam cię.
Jeżeli lecą takie dziury, to można.
Dobra, idziemy. O, leci drzewo!
Jest!
Wali się!
Drzewo!
Drzewo!
Pamiętaj, że drzewo można zabić.
E, tylko, że ono się nie rozwaliło. I co? A nie, jest, dobra.
O, rozwaliło się.
Jest pod tym.
Są logi. To zbieramy logi. Ale to myśl, myślę, że jedna osoba powinna to wszystko zbierać, żeby...
Bierz logi.
Yy...
Nie, to, to dużo miejsca zajmuje.
Szymon niech zbiera, bo nie jest na golasa.
To dużo miejsca zajmuje.
Dobra, to tak. To próbujemy budować pierwszą ściankę. Cokolwiek.
Ja nie mam niczego.
To daj, daj siekierę, ja, pój- ja zetnę, zetnę drzewo, drzewo, drzewo.
Greft. Czekaj. Pine floor. Mamy podłogę. Ty, to najpierw chyba robimy w podłogę, co?
No tak.
Ej, dajcie mi plecak.
No.
No skąd ci wziąć plecak?
Nie, nie mamy plecaka.
Mhm.
A to napełnijcie ten wyścigówkę.
Uuu, dobra, robię pierwszą podłogę.
Napełnij wyścigówkę.
Czekaj, cicho, Szymon, bo ja chcę zobaczyć. Nie, na razie nic nie napełniaj. Zostaw wyścigówkę.
E, dobra, robię pierwszą podłogę.
Yy, pozwolicie, pozwolicie, że ja napełnię wyścigówkę, bo nie najszybciej i pojadę po, po siekiery, co?
No. O, jest! No to leć.
Postaram się coś znaleźć i może jakieś żarcie po drodze wezmę.
A ciekawe, ciekawe z czego się robi briki, nie?
To tamtą napełnij. Tą i tamtą.
Co się robi?
Briki.
A co to jest?
E, cegły.
Aha, no cegły się pewnie...
Zostaw, Szymon.
Napełnij, to drugą napełnij.
Ale po co? On jest tak daleko.
To ja lecę w plecak.
Another brick in the...
Ale gdzie ty jedziesz?
Ale no bo on... No to ja ci znajdę przecież, Szymon.
Ale chaos skontrolowany.
Dobra, pojechał, to wejdź drugą. Jedź.
On będzie... Ale to jest bez sensu, bo to jest marnowanie paliwa. On będzie jechał... Te, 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 te mają też swoje ten... Yy, yy, też się używają strasznie.
O, leci drzewo, uwaga!
Leć, wali się. Widzę.
Ja, ja potem jeżdżę nie po sam plecak.
Wyścigówka leci.
Wyścigowa wyścigówka wyścignęła wyścigówkę.
Ona lata.
Ej, no nie... Po... Dajcie mi te wszystkie logi, które macie.
No ja nic nie wziąłem, tylko się patrzyłem.
Kto to biega? A, a ty, yy, Szymon, nie wziąłeś przypadkiem kilku logów?
Ja. Z młotkiem.
O, jeden.
Mm.
Szymon!
Ale jeden ci nie zrobi w jednym.
No.
A po co ci drewno na drogę?
Wziąłem.
<laughs>
Rozpalić ognisko.
W celu?
Bo lubię.
Dobra.
Eee! Lajter!
Słucham.
Aha, to tym można chyba zabić z tego, co, co, co kojarzę.
Szalejesz.
Nie, nie można.
Co to jest?
Jak jesteście w grupie, to nie można.
Co przywiozłeś?
Ja nic, ja jeszcze dopiero nawet nie pojechałem, bo Szymon przecież mi zabrał to. Wózek mi zabrał.
Na tym czy tu czym przy?
Kolejna podłoga, jej!
Dobra, jadę teraz.
Przyjechałeś?
Jadę po jakieś tam siekiery, nie?
Budujemy domek, budujemy mosty dla pana starosty. No! <clears throat>
No, co?
Nie zajeżdżaj mi drogi.
<clears throat> No właśnie, ja czekam, aż ktoś sobie przebiegnie.
O, a ja mam coś lepszego.
No ja nie mam siekiery, nic nie robię, biegam jak taki głupek z lewa na prawa, z prawa na lewo.
Ale nie wiem, czy wiesz, że te drzewa też można ścinać.
Młotkiem.
Nie, na przykład karabinem.
Piwo też można.
Dobra, spróbuję młotkiem.
A ja mam karabin.
Ja chętnie bym strzelbą ściął.
Ja mam dokładnie strzelbnie karabin.
To jest jakieś wióry lecą, ale...
Uwaga, leci drzewo!
Ja poszedłem się ubrać. I coś przywiozę wam, będzie lepiej się ścinać.
Piłę motorową?
No?
Ale to...
To się nie da, nie da się tym moim młotkiem.
E, właśnie, zapomniałem. Yy, samochodem też się da ściąć.
Tak.
Tak, po prostu wystarczy wjechać w, wystarczy wjechać w drzewo dwa, trzy razy.
No, tylko młotkiem się nie da, wiecie? Co ja tu jeszcze mam ze sobą?
Pamiętam, że jak kiedyś, jak nie mieliśmy siekiery, żeby ścinać, to po prostu wjeżdżaliśmy tym.
Salvage. Eee...
Ale on, ta wyścigówka szybka, sto cztery na godzinę.
No.
A nożem się nie da?
Normalnie, normalnie drifta zrobię.
Wiesz co, prędzej bym wolał młotkiem ścinać drzewo niż nożem.
No próbowałem, ale się nie dało.
Nie, to na logikę, nie? Tylko tak podpowiadam, że...
Ale kto ma palnik? Bo się...
Wali się! No, udało się nożem.
Nożem?
Nożem?
No to ściąłeś drzewo nożem, tak?
No.
To musiało boleć.
Ale co, mnie czy nóż?
Yy, ciebie.
Czekaj.
A czy drzewo?
Czekaj, tato, stój, nie rozwalaj.
Wszystkich po trochę.
Stój.
To nie rozwa. Idź mi stąd piło.
Ale, ale piłą mechaniczną więcej drewna wypadnie.
Aha.
Na pewno.
To, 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 to znoście mi drzewo.
No. Tak, dużo poleciało. Dużo.
No to nie wiem.
No to analogiczne, nie?
No jak wszystko po, pozbierałem, to...
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
W ogóle to są te tory.
Tu, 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 tu.
Yy, a nie wiecie w ogóle, do czego służą patyki, bo ja już nie pamiętam po prostu.
A nie, nie ma. Też nie pamiętam.
Do patyków.
Hm.
Nice, Szymon, nice.
Drop. Masz. Jeden patyk ci przyniosłem.
Czekaj, czy...
Dużo, nie?
No to patyk to tam.
Czy w bazie militarnej mogę znaleźć coś użytecznego?
Patyk.
No, pewnie jakąś broń.
Znalazłem helikopter, ale on chyba jest nieczynny.
Tudzież plecaki.
Dobra.
To leżą
O cholera.
Taki na razie zrobię trzy na trzy domek, co?
kamienie. No.
Taki aby był. Zobaczmy, co można w ogóle zrobić z patyków.
O, mam tu... O, czego nie mogę tam wejść dalej do góry? A ten...
Co ja mogę z patyków? Nic nie mogę z patyków. Z tego.
Ale ja... Jaja. F. No i co dalej? Co się stało?
Nic, nic.
A nie mogłeś tego zrobić przed nagraniem?
<laughs> Pine stick, pine spikes. Nie.
Ale tu jest karabin, a nikt go nie wziął. Tutaj obok nas.
Wiesz co, nie, patyki, patyki na razie są do niczego niepotrzebne. W ogóle prze, powinniśmy przemyśleć jakąś skrzynię jak najszybciej.
Coś ci Purpos pokażę, czekaj chwilę. Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
A wiecie o tym, że na tych schodach się respią itemy?
Poczekaj, poczekaj. Biegnę.
Ja właśnie znalazłem karabin.
To dobrze. Cieszymy się.
Wspaniale.
I strzelbę.
Jesteś wielki. Masz bąbelki. Purpos, zobacz, coś ci pokażę. Nie wiem,
Czekajcie.
Stój!
czy to będziesz widział.
Ręce na głowę!
Hm?
Majtki w dół. E, zobacz.
<laughs> Co ty powiedziałeś?
<clears throat> Czekaj. E, zobacz, co się... Widziałeś to?
Co?
Patrz na mnie.
No, no co? Łe, no to, to pod F, jak klikniesz.
No, fajne.
To znam, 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 znam ci ja to. E, to tak.
Oddaj tą piłę, pójdę po drzewa, nie będę się z karabinem bawił.
To łap.
E, he. Czekajcie, bo zrobiłem deski. Zrobiłem dużo desek. Do czego mogą służyć deski?
Do desek.
Deski służą do robienia podłogi.
Chyba nie.
Wow.
Podłoga służy do chodzenia po niej.
A jak podłoga się nazywa? Tutaj.
Podłoga? No floor. Tylko że po, potrzeba do tego... Y...
Flornik.
Czyli o, o, D, tak?
Neik.
Tak.
Nie row?
Co to walnęło?
Nie wiem.
A ja nie.
Helikopterem było można latać!
No, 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 no wow.
O Boże.
I on walnął tak naprawdę znikąd. Ja myślałem, że nie można, to on do was poleciał.
No.
Cholera jasna, głupi lajter.
<laughs>
Potrzeba, potrzeba ci jeszcze trochę tego? Tego drewna?
No mnóstwo.
Ja potrzebuję numer do lekarza.
No bo ja ścinam.
Jak to położyć?
Ale czy ty masz floor czy roof?
Floor.
No to, no to daj mi to, rzuć mi, bo to... to...
Nie mogę podnieść już, mam za dużo rzeczy.
Sam położę.
Muszę czegoś się pozbyć.
Dobrze, no to połóż.
Czego bym się mógł pozbyć? Plecaka nie mam.
Musisz, musisz sta- stanąć tutaj i wcelować bardziej w tą.
Dobra, wykraftujmy
Szymon.
Tu.
tu.
Tu i celować bardziej w tą podłogę. O właśnie.
Ja głupi myślałem, że ta gra nie rozwinie.
A, znowu umieram. Kurde, co jest ze mną, że tak szybko muszę żryć te tabletki?
Nie wiem.
To czekaj, pomogę ci. <laughs>
Eee, equip.
Dobra. Coś muszę tutaj y, zrobić, porządek jakiś.
No nie wierzę, no ja, jaki bo, jaki ze mnie kurde idiota.
Co to jest? Pine lo...
Nie, ja, pot, ja, pot, ja potrzebuję jak najszybciej tabletki, albo umieram zaraz.
Aha, bo to jest to. Dobra.
No to
Rozumiem, że nie...
Jakie tabletki?
umrzesz.
Ja mam tylko Purification Tablets, jeszcze mam jedno.
No to no, no właśnie to, to tak.
No to już biegnę do ciebie.
A, a ty ile masz w ogóle tego zielonego paska?
Jedną. Eee, osiemdziesiąt jeden procent, czekaj, już ci rzucam.
Skąd wy to macie?
Nie wiem, to jakiś chory może jesteś. I to nie jest tak, że to ja mówię dla śmieszki, ale serio mówię.
Masz.
No, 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 no to... No.
Bierz.
I to mi dwadzieścia trzy procent podniosło i ja, to mi spada jak głupie.
Mo- To może...
No ty a nie byłeś gdzieś w jakiejś strefie napromieniowanej?
A ja wiem, bo cię zombiak pewnie walnął i ty jesteś zarażony i potrzebujesz tej strzykawki z y, od tołu, jak ona, nie zatrutką, tylko z lekarstwem.
No ale to gdzie to jest napisane?
Strzykawki z
Y,
O, w aptekach, w jakichś hospitalach.
lekarstwem nie mam.
Mogę, mogę pojechać i sprawdzić w tym domku, czy, w tym mieście, czy znajdę coś dla ciebie.
musisz popatrzeć się we mnie, przyjść tu.
To jedź. Jedź, będziesz w ekipie.
Ale mi się, ale mi się łapy trzęsą, mam piętnaście procent życia.
Co to jest? Jakieś tak patyki.
Patyki.
Dobra, wiecie co? To ja może będę kończył odcinek e, i najprościej w świecie e, lajter pojedzie mi po te tabletki, a ja się wyloguję z serwera, to w tym czasie po prostu nie umrę.
To jest całkiem dobrze, to w ogóle to będziemy kończyli ten odcinek celem tego, żeby Purpos przeżył. To jest nasze poświęcenie.
Tak jest. Także dzięki serdeczne i pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia.
Chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę!
<laughs> To na razie, hej!
<laughs> Yo!
No.
Nara.